Szanowni Państwo, Polacy, korzystając z zaproszenia patriotycznych środowisk pozaparlamentarnych, zdecydowałem się wystartować w wyborach prezydenckich w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Hasłem i misją mojej kampanii prezydenckiej są słowa: naprawić Polskę, obudzić w Polakach lwy. Polska jest rozkradana, bo na to pozwalamy. Kasta polityczna, urzędnicza i prawnicza obsiadły wszystkie instytucje władzy i kradną to, co my, zwykli obywatele, tworzymy ciężko pracując. Jednak na świecie ludzie zaczynają się budzić i stają przeciwko tyranii polityczno-urzędniczych mafii. Widzimy to szczególnie wyraźnie w Argentynie, w Salwadorze, w Stanach Zjednoczonych i w coraz większej liczbie krajów Europy. Wszędzie schemat jest ten sam. Nowi prezydenci wybierani są przez zwykłych, ciężko pracujących ludzi, a na ich konkurentów głosuje kasta urzędniczo-prawnicza, celebryci i ludzie pasożytujący na publicznych pieniądzach. Czas przyłączyć Polskę do tej światowej rewolucji zwykłych ludzi przeciwko pasożytom. To będzie zupełnie inny program niż te, które przedstawią wam moi przeciwnicy. Nie będę opowiadał, jak ma być. Nie będę niczego obiecywał. Mój program to plan zmiany. Zmiany systemu ze sterowanego centralnie na oddolnie kontrolowany. To nie oni mają rządzić nami, lecz mają efektywnie zarządzać Polską według naszych, obywateli, wytycznych. Ten oddolny tryb zarządzania państwem to nie brzonka czy utopia. To już działa. Działa w praktyce od ponad stu lat. Nie będę wywracał stolika. Postawię Polskę na nogach, bo teraz stoi na głowie. Oto mój prezydencki plan działania, plan naprawy Polski. Mam świadomość, że jako prezydent będę miał ograniczone możliwości działania. Jednak polski system władzy wymaga całkowitej przebudowy. Dlatego po objęciu urzędu prezydenta skupię się nie na rozwiązywaniu bieżących problemów, lecz na rozpoczęciu długofalowego procesu reformy państwa. Widzimy, z jakimi problemami mierzą się Stany Zjednoczone, Argentyna, Wielka Brytania. Wszędzie doszło do całkowitej degeneracji systemów politycznych. System wyborczy w U S A skrajnie podzielił Amerykanów i obniżył poziom ich życia. W Wielkiej Brytanii kasta polityczna od lat uniemożliwia niezbędne reformy. W Argentynie dopiero od roku Javier Milei reformuje państwo i wszyscy mogą zobaczyć, jak trudne jest to zadanie po stu latach socjalizmu, etatyzmu i interwencjonizmu. W Polsce musimy rozpocząć taki sam system reformy państwa, póki nie jest za późno.
Musimy zmienić konstytucję, ordynację wyborczą, system sądowniczy, administrację państwową, prawo gospodarcze, system finansowy i wiele innych obszarów. Musimy to zrobić, bo obecne elity nie potrafią efektywnie zarządzać. Świetnie się za to kłócą, a wrzucanie publicznych pieniędzy w błoto i do własnych kieszeni wychodzi im nadzwyczaj dobrze. Główne założenia. Naród suwerenem. To naród jest suwerenem i to naród na drodze referendów wyznacza i wytycza rządowi strategiczne kierunki działania. Zgodnie z artykułem czwartym Konstytucji władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu, czyli to naród ma mieć zwierzchnictwo nad pozostałymi władzami. Nie oni nad nami, lecz my nad nimi. Nie na głowie, lecz twardo na nogach. Istota władzy. Rządzący pełnią rolę usługową dla narodu. Władza nie jest właścicielem obywateli, a obywatele nie są niewolnikami władzy. Dobrobyt z pracy. Polska ma być silna i bogata. Umiejętnościami, zamożnością, zaradnością, wytwórczością, kulturą duchową, wysokimi standardami i dbałością o dobro wspólne swoich obywateli, jednością Polaków, a nie gadaniem polityków i biurokratów, którzy nigdy sami nie pracowali na swoje utrzymanie. Demokracja bezpośrednia. Polska pod przewodnictwem prezydenta opracuje własne instrumenty demokracji bezpośredniej, wcieli w życie zasady subsydiarności i wdroży system kontroli i równowagi w odniesieniu do wszystkich instytucji państwowych. Zarządzanie państwem musi odbywać się na zasadzie rozwiązań systemowych, a nie obsadzania stanowisk kolesiami. Wolne samorządy. Tradycyjne państwo jako przedsiębiorca monopolistyczny jest nie tylko przedsiębiorstwem nieefektywnym ze złym stosunkiem jakości do ceny, lecz ponadto coraz bardziej staje się zagrożeniem dla ludzkości, skupiając w rękach wąskiej grupy polityków i urzędników ogromną władzę. W naszej zdegenerowanej wersji demokracji pozwalamy im zakładać nam pętle na szyję. Jako prezydent będę promował projekty wspierające aktywność i zaangażowanie obywatelskie, konsultacje społeczne, budżety obywatelskie i inicjatywy lokalne. Mój pierwszy dzień w Pałacu Prezydenckim. Reforma Konstytucji. W pierwszy dzień po rozpoczęciu mojej służby narodowej jako prezydent powołam Komisję Reformy Konstytucji i zaproszę do niej wybitne osobistości z różnych środowisk społecznych i politycznych. Nasza konstytucja wymaga nie zmiany, lecz wymiany. Musi zostać napisana od nowa. To jest zadanie ponadpartyjne, bo wymaga większości dwóch trzecich głosów, ale jest to krok niezbędny, żeby wydobyć nasz kraj z zapaści konstytucyjnej, w której różne organy władzy wzajemnie się nie uznają, co w praktyce oznacza stan anarchii, a do tego stanu doprowadziły nas elity polityczne.
Władza obywateli. To naród ma być suwerenem. Będę dążył do przekonania Polaków oraz głównych sił politycznych do reformy ustroju państwa na wzór Konfederacji Szwajcarskiej i Liechtensteinu. Oto fundamenty prawdziwego społeczeństwa obywatelskiego. jeden. Jak najwięcej władzy na poziomie lokalnym. Podatki, edukacja, infrastruktura, sądy, policja. dwa. Jak najmniej władzy na poziomie centralnym. Tylko obronność, polityka zagraniczna. trzy. Referenda. Muszą być bezprogowe i wiążące dla rządzących. Problemy ma zgłaszać naród, a nie politycy czy media. cztery. Weto obywatelskie. To narzędzie pozwala narodowi odrzucać szkodliwe ustawy. pięć. Referenda odwoławcze. To łatwa możliwość odwołania radnych samorządowych i posłów. sześć. Prawo do broni dla uczciwych obywateli. siedem. Wolność słowa i brak cenzury prewencyjnej. Nieważne jest, która partia kontroluje nasz rząd, ale to jest ważne, czy rząd jest kontrolowany przez nas, obywateli. Mój drugi dzień w Pałacu Prezydenckim. Program Edukacji Obywatelskiej. Rozpocznę specjalny program edukacji obywatelskiej, który będzie miał kilka niezależnych części. Najważniejszym elementem będzie cykl edukacyjny dla szkół, w którym każde polskie dziecko zapozna się nie z fasadowymi instytucjami demokracji, ale z samą istotą tego, czym demokracja jest i co najważniejsze, kto za tą demokrację płaci. Zapoznam ich z demokracją praktyczną. Dzieci nauczą się swoich praw poprzez udział w warsztatach i projektach, na których będą odbywały się prawdziwe wybory, a wybrani będą rozliczani z efektów i ponosili odpowiedzialność. Każde polskie dziecko na każdym poziomie edukacyjnym będzie miało praktyczne zajęcia z demokracji i działania państwa. Już po kilku latach efektem działania tego programu będzie skokowa zmiana w świadomości społecznej dzieci, młodzieży i ich rodziców. Oczywiście taka edukacja jeszcze Polski nie zmieni, bo większość tych młodych ludzi nie będzie miała możliwości udziału w wyborach. Ale program ten przygotuje falę tsunami, która za dziesięć piętnaście lat raz na zawsze zmiecie stary system z powierzchni tej ziemi. Polakom też trzeba wytłumaczyć, na czym polega kradzież instytucjonalna, dodruk pustego pieniądza, mechanizmy kradzieży publicznych pieniędzy i jak to wszystko jest pudrowane propagandą. To druga, równie ważna część programu edukacji obywatelskiej. Musimy piłą mechaniczną odciąć pasożytów od koryta. Mój trzeci dzień w Pałacu Prezydenckim. System informatyczny. Polecę opracowanie taniego i bezpiecznego systemu informatycznego przeznaczonego dla wszystkich obywateli, by mogli zgłaszać problemy i rozwiązywać je za pomocą referendów. Systemu, który będzie działał na wszystkich poziomach gminy, województwa i państwa. Musimy skończyć z bezkarnym marnotrawieniem pieniędzy publicznych przez polityków. Pałac Prezydencki będzie domem wszystkich Polaków. Pałac Prezydencki stanie się miejscem regularnych spotkań wszystkich, którym na sercu leży dobro naszej ojczyzny.
Udostępnię pomieszczenia pałacu dla spotkań i pracy dla licznych organizacji i środowisk patriotycznych, gospodarczych, kulturalnych, naukowych, polonijnych i młodzieżowych. Szczególnie mile widziani będą u mnie harcerze, gwiazdy sportu, czołowi przedsiębiorcy i naukowcy. Tym dam między innymi sygnał do tego, by Polacy zaczęli się czuć w instytucjach państwowych jak gospodarze, a nie jak pomiatani i niepotrzebni petenci. Pałac prezydencki będzie domem wszystkich Polaków. Święta państwowe. Jako prezydent zadbam o godne obchodzenie ważnych uroczystości państwowych, narodowych i tradycyjnych. Polacy muszą wreszcie poczuć się gospodarzami we własnym domu. Swymi działaniami będę chciał przywrócić w Polsce poczucie wspólnoty, jakie mieliśmy w najważniejszych chwilach naszej historii, jak na przykład w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, gdy odzyskiwaliśmy niepodległość, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, gdy ulegaliśmy agresji dwóch totalitaryzmów, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, gdy Polak został papieżem, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, gdy naród zjednoczył się w ruchu Solidarność walczącym o niepodległość Polski, czy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy po sztormach przeklętego dwudziestego wieku odzyskiwaliśmy formalnie niepodległość. We wszystkich tych momentach byliśmy jednością. Dziś jesteśmy totalnie rozbici na wiele małych, zwalczających się zajadle obozów. Przywróćmy tę dawną, budującą nas więź. Gdy zjednoczymy się wokół idei postawienia Polski na naszych nogach, wtedy już nie będą więcej potrzebne uliczne protesty, powstania i rewolucje. Dziedzictwo przodków. Te wybory prezydenckie będą się odbywały dokładnie tysiąc lat od koronacji pierwszego króla Polski. Ta symboliczna data oznacza tysiąc lat polskiej państwowości. Uczcijmy to milenium naprawą państwa, tak by Polska przetrwała kolejne tysiąc lat. Uważam, że ta kadencja prezydencka powinna być szczególnie naznaczona odniesieniami do naszej przeszłości, do naszego dziedzictwa, które otrzymaliśmy z rąk poprzednich pokoleń. Z rąk powstańców warszawskich, z rąk polskich żołnierzy wszystkich wojen, z rąk legionistów, z rąk tych, którzy stanęli przeciwko totalitarnemu komunistycznemu okupantowi. Moim zadaniem jako prezydenta będzie godnie czcić przeszłość dla dobra przyszłości. Patriotyzm. Patriotyzm to silne przywiązanie i miłość do ojczyzny, poczucie więzi społecznej oraz chęć i gotowość poświęcania się dla własnego narodu, przy jednoczesnym poszanowaniu innych narodów. To poszanowanie udowodniliśmy na przestrzeni dziejów. Polski patriotyzm to zdecydowanie nie nacjonalizm i nie populizm.
Patriotyzm to wielka idea łącząca wszystkie pokolenia Polaków. Możemy być dumni ze swojej historii. Zawsze walczyliśmy o wolność i niepodległość, naszą i waszą. Nigdy nie budowaliśmy ani tyranii, ani zniewolenia. Polacy w naturalny sposób są przeciwni totalitaryzmowi. Jednym z ważnych zadań nowego prezydenta będzie rozwijanie właśnie poczucia patriotyzmu, zwłaszcza wśród młodego pokolenia. Naród jest jak dąb. Ma koronę naszych czasów i korzenie przeszłości. Jedno nie istnieje bez drugiego. Komunikacja w mediach. Jako prezydent będę regularnie organizował konferencje prasowe oraz prezentował raporty o stanie państwa w mediach publicznych. Zadbam o bezpośredni i częsty kontakt z narodem za pośrednictwem profesjonalnych mediów oraz własnych metod komunikacji. Będę najbardziej komunikatywnym prezydentem w historii Polski. Spotkania z suwerenem. W trakcie mojej prezydentury odbędę osobiście lub poprzez szefa mojej kancelarii spotkania w każdym polskim powiecie, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie politycy na co dzień rzadko przybywają. Te spotkania będą miały charakter wielotematyczny i zawsze towarzyszyć im będą wydarzenia związane z edukacją obywatelską dzieci i młodzieży. Nie z urzędnikami, lecz z ludźmi będę się spotykał. Bezpieczeństwo naszych granic. Jako prezydent nadzorujący polskie siły zbrojne będę rzecznikiem honoru polskiego żołnierza. Będę dbał o rozwój polskich sił zbrojnych i będę wspierał reformy wojska oraz zbliżenia wojska do narodu. Chciałbym, aby wojsko było postrzegane nie tylko jako największy honor dla Polaka, ale także jako siła zbrojna odstraszająca każdego wroga. Bezpieczeństwo Polski widzę w ścisłym sojuszu obronnym z państwami NATO. Efektywny system obrony ma nie tylko służyć obronie, ale i wzmacnianiu samoorganizacji obywatelskiej, wzmacnianiu dbałości o wspólne instalacje obronne oraz podniesieniu kultury zdrowotnej, umiejętności pracy zespołowej i kultury ekologicznej w ramach lokalnych ćwiczeń terenowych. Dzisiaj polski system obronny jest dziurawy jak szwajcarski ser, a powinien być nie do przełamania jak szwajcarski system obronny. Nie widzę lepszego gwaranta naszego bezpieczeństwa niż nasza nowoczesna armia na miarę wyzwań dwudziestego pierwszego wieku. Bezpieczeństwo publiczne. Będę przeciwdziałał wszelkim działaniom polityków oraz instytucji państwa polskiego, które narażałyby bezpieczeństwo zwykłych ludzi. W szczególności będę się sprzeciwiał działaniom instytucji ponadnarodowych zmuszających Polskę do działań niezgodnych z wolą narodu. Dziś nasz naród jest pozbawiony prawa decydowania o sobie. Dołożę wszelkich starań do zapewnienia Polakom wyrażania woli narodu. Służby. Jako prezydent zapewnię, że polskie służby będą wykorzystywane dla dobra Polaków, a nie dla realizacji interesu różnych grup politycznych. Będę zdecydowanie blokował nadużycia służb przez polityków. Funkcjonariusze służb muszą mieć pewność, że nie są instrumentem w grach politycznych i że jedynym ich zadaniem jest służyć Polsce bez względu na aktualną władzę polityczną.
Imigracja. Będę blokował wszelkie próby sprowadzania do Polski imigrantów i zapewnię przestrzeganie prawa w tym zakresie. Polska nie potrzebuje imigrantów, ani socjalnych, ani inżynierów, ani legalnych, ani nielegalnych. Polacy sami potrafią pracować w swoim kraju. Nadchodząca rewolucja w technologiach wytwórczych, pełna robotyzacja i sztuczna inteligencja rozwiążą problem braku pracowników. Firmy, zamiast sprowadzać pracowników z Azji i Afryki, będą musiały podwyższać wynagrodzenia Polakom. Po dekadach wyrzeczeń, gdy kolejne pokolenie młodych Polaków mogłoby już zacząć korzystać z owoców pracy dziadków i rodziców, nagle politycy wymyślili, że zamiast naszej młodzieży pracę dostaną ludzie z innych krajów. Nigdy nie będzie na to mojej zgody i nie poprzestanę tylko na tym, co można zrobić w ramach uprawnień prezydenta, ale poświęcę dużo czasu i wysiłku na edukację Polaków w tej sprawie, bo na emigracji najbardziej tracą te kraje, z których emigranci pochodzą. Pomoc i edukacja jak najbardziej. Wymiana etniczna narodu nie. Sprawy międzynarodowe. Będę działał na rzecz wycofania Polski i Europy ze szkodliwych praw klimatycznych i ideologicznych. Będę działał na rzecz utworzenia aliansu sił politycznych w krajach Unii Europejskiej, którego zadaniem byłoby wzajemne wspieranie i inspirowanie działań na rzecz zachowania dziedzictwa naszej europejskiej i chrześcijańskiej cywilizacji w nienaruszonym stanie dla przyszłych pokoleń. Działania te obejmą również kraje spoza Unii Europejskiej. Europa ma być Europą ojczyzn, a nie eurokołchozem. Edukacja. Edukacja jest najważniejsza. Od edukacji zależy przyszłość Polski. Jeżeli nie damy przyszłym pokoleniom umiejętności, to nie będą one potrafiły zapewnić przyszłości naszego kraju. Dlatego będę wspierał wszelkie inicjatywy uwolnienia edukacji, a w szczególności promocji edukacji domowej oraz bonu edukacyjnego. Dzisiaj Elon Musk uruchamia sieć szkół Ad Astra. Ma to być rewolucja kopernikańska w edukacji, a my w Polsce dyskutujemy, jak podtrzymać istnienie archaicznego, dziewiętnastowiecznego systemu szkoły pruskiej. Świat idzie w dokładnie odwrotnym kierunku. Jako prezydent będę uświadamiał i inspirował rodziców, nauczycieli i uczniów, aby jak najszybciej sami zadbali o siebie, skoro politycy i urzędnicy nie potrafią zrozumieć, że ich czas w edukacji się już skończył. Uroczyście obiecuję, doprowadzę do tego, że edukacja dzieci będzie w pełni finansowana bez względu na to, czy będą uczyły się one w szkole publicznej, szkole prywatnej, mini lub mikroszkole lub po prostu we własnym domu. Każdy uczeń otrzyma na ten cel dwukrotność obecnej kwoty dofinansowania. Będzie to miało formę zarówno subwencji, jak i ulgi podatkowej. Dzięki temu będzie możliwe zwiększenie wynagrodzeń nauczycieli ponad dwukrotnie, ale przy założeniu, że to rodzice będą negocjowali wynagrodzenie dla nauczycieli swoich dzieci, a nie związki zawodowe lub samorządy.
Odsunę też od edukacji grupy biznesowe żyjące za miliardy pochodzące z publicznych pieniędzy, zdobywane na podręcznikach, które przy obecnych technologiach są już czymś archaicznym, niczym lampa naftowa lub telefon na korbkę. Pominę pośredników i przekażę edukację polskich dzieci polskim rodzinom. W tym miejscu obiecuję, że doprowadzę w Polsce do podobnej rewolucji, która zmiecie stary feudalny system nauki i zapewni dostęp do wiedzy całej ludzkości dla każdego Polaka. Przekieruję środki budżetowe z nieefektywnych państwowych molochów udających ośrodki naukowe do nowo powstających prywatnych przedsięwzięć, których właściciele okażą się wizjonerami na miarę Elona Muska czy Steve'a Jobsa. Czas feudalizmu w nauce dobiegnie końca. Będę wierny idei, że edukacja to nie napełnianie wiadra, lecz rozpalanie ognia. Demografia. Musi być opracowany system naprawiający katastrofę demograficzną i tu widzę ogromną rolę Kościoła, środowisk kulturotwórczych i naukowych. Celem państwa nie może być doprowadzenie do wymiany etnicznej. Ideologię ról płciowych zablokuje zdecydowanie każdą ustawę inspirowaną szalonymi projektami światowego lewactwa. Nie będzie żadnego kompromisu w tej sprawie. Tolerancja tak, oczywiście. Promocja nie. Będę dążył do wypowiedzenia konwencji stambulskiej, której celem jest ideologicznie inspirowana próba odebrania rodzinie niezależności od państwa. Gospodarka. Gospodarka powinna być oparta o swobodę działalności gospodarczej, gdyż tylko bogate państwo wolnych i bogatych ludzi jest bezpieczne w każdym zakresie. W Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, za komuny, gdy wszystko było nasze, to nie mieliśmy węgla, pomimo że nasze były kopalnie. Nie mieliśmy prądu, pomimo że nasze były elektrownie. Nie mieliśmy stali, pomimo że huty były nasze. Nie mieliśmy żywności, pomimo że P G R-y były nasze. Nie będzie mojej zgody na drukowanie pieniędzy przez bank centralny, gdyż jest to zwykła kradzież. Gdyby drukowanie pieniędzy miało dać bogactwo, to drukowanie dyplomów uniwersytetów dawałoby mądrość. Szanowni Państwo, astronomowie doliczyli się, że we wszechświecie jest więcej gwiazd niż ziarenek piasku na całej kuli ziemskiej. A my ciągle nie możemy doliczyć się paru miliardów, które nam ukradli politycy. Policzmy tym złodziejom każde ziarenko, które ukradli. Jedynym wrogiem dostatku jest socjalizm we wszystkich jego odmianach i z socjalizmem będę walczył. Państwo przedsiębiorcom nie musi pomagać. Państwo ma im nie przeszkadzać. Rolnictwo. Ważną rolą rolnictwa jest nie tylko produkcja żywności, ale również jego aspekt kulturowy, cywilizacyjny, aspekt podtrzymywania tradycji, utrzymywania więzi w lokalnych społecznościach oraz ochrony przyrody i krajobrazu. Dlatego będę wspierał podtrzymywanie tej roli rolnictwa i środowisk wiejskich wraz ze stopniowymi przeobrażeniami społeczno-gospodarczymi na wsi. Wszędzie na świecie rolnictwo pełni w coraz większym stopniu rolę kulturową i patriotyczną i nie jest rozliczane wyłącznie z wyniku ekonomicznego.
Natomiast Polska musi być samowystarczalna w zakresie produkcji żywności. Ziemia, lasy, woda, zasoby naturalne. Za naszą ojczystą ziemię walczyły i poświęcały swoje życie dziesiątki pokoleń Polaków. W imię pamięci o ich ofiarach nie pozwolę na rozkradanie i sprzedawanie tego, co od nich otrzymaliśmy w depozyt międzypokoleniowy. Tak jak mamy obowiązek przekazać następnym pokoleniom tradycje naszych przodków, tak samo mamy obowiązek dbać o tę ziemię. Dokonam audytu dotychczasowych działań poprzednich rządów w zakresie własności i metod gospodarowania polską ziemią, lasami, wodą, zasobami i raport ten udostępnię narodowi. Działania polityków przestaną być tajemnicą dla Polaków. Zobowiązanie. Jeśli Polacy mi zaufają i powierzą mi urząd prezydenta, zobowiązuję się całe wynagrodzenie z tego tytułu przeznaczyć na Instytut Budowy Społeczeństwa Obywatelskiego, którego celem będzie edukowanie społeczeństwa w następujących obszarach: praw obywatelskich, metod rozstrzygania konfliktów społecznych, metod kradzieży instytucjonalnej stosowanych przez rządzących, metod angażowania się obywateli do sprawowania kontroli społecznej nad rządzącymi, roli obywateli i rządzących w nowoczesnym, demokratycznym państwie, metod usuwania wad i ulepszania systemu demokracji bezpośredniej, społecznej kontroli mediów, by z zależnych od rządzących ośrodków propagandowych stały się źródłem merytorycznej informacji i miejscem rzeczowych debat, społecznej kontroli ośrodków naukowych, by nauka służyła całemu społeczeństwu i pomagała rozwiązywać kluczowe dla narodu problemy, roli wolnego rynku i wolności w budowaniu dobrobytu narodu. Na koniec pragnę złożyć oświadczenie. Jestem bezpartyjny i oświadczam, że nie należę do i nie wspieram żadnej partii. I dlatego będę strażnikiem konstytucji. Będę reprezentował obywateli zmęczonych polaryzacją i walkami między partiami. Będę mostem jednoczącym różne grupy społeczne. Będę mediatorem między frakcjami w parlamencie, co będzie sprzyjać osiąganiu konsensusu w ważnych dla kraju sprawach. Będę stabilizował polską politykę i zmniejszał konflikty. Będę zwalczał politykę interesu partyjnego, zmieniającą Polskę w arenę walki partyjnych mafii pasożytów. Szanowni Państwo, Polacy, wielkie zadania można realizować tylko mając wielką energię. Marsz Niepodległości jedenastego listopada po raz kolejny już raz pokazał naszą moc, moc struktur oddolnych. Ludzie niezdecydowani, niepewni, słabi nie stworzą rzeczy wielkich. Musimy uwierzyć, że jesteśmy zdolni do rzeczy wielkich i moim celem jest obudzić tę właśnie energię we wszystkich Polakach. Nie jesteśmy sami. Zmiany dzieją się na całym świecie. Postawmy Polskę twardo na naszych nogach. Obudźmy w Polakach lwy i pogońmy darmozjadów. Niech żyje wolność i odpowiedzialność.